Witajcie, to ja, scaryMati. W tym odcinku pokażę Wam 3 zakazane numery telefonu, na które nigdy nie powinniście dzwonić. Próbowałem znaleźć działające numery, ale jeżeli te numery nie działają, to bardzo przepraszam. I tak, przepraszam, że to powtarzam, ale naprawdę nie dzwońcie na te numery. Okej, zacznijmy. Miejsce pierwsze. Numer diabła. Przez wieki i milenia numer 666 był związywany ze złem i ciemnością, diabłem i demonami. Jednak od roku 2017 ludzie raportują, że numery związane z trzema szóstkami dzwonią do nich. Następujące numery dzwoniły do ludzi. 666 666 6666 +1 666 6666. Jest powiedziane, że gdy odbierze się telefon od jednego z tych numerów, można słyszeć krzyki i piski, dźwięk szumu i wiele innych. Po rozłączeniu się z numerem zniknie on z listy połączeń. Podobno po 666 dniach po zadzwonieniu do jednego z tych numerów, numer oddzwoni i zacznie wysyłać wiadomości tekstowe. Wiadomości te posiadały dziwne symbole i kryptyczne frazy. A więc przejdźmy do następnego numeru. Miejsce drugie. Clown Wrinkles. Clown Wrinkles jest to straszny clown, który podobno porywa dzieci. Jego numer to +1 407 734 0254. Mieszka on w mieście Maples w stanie Floryda w USA. Po zadzwonieniu na jego numer otrzymasz to.
All right, you've reached Wrinkles the Clown. I'm not here to take your call. Leave me a message, I'll call you back. <laughs>
Może nie powinniście dzwonić do Wrinklesa. Miejsce trzecie. Firma Booth World Industries. Firma Booth World Industries to firma, do której prawdopodobnie nie powinniście dzwonić. Firma ta namierza twój numer, robi wiele innych złych rzeczy, takie jak porywa ludzi. Numer do Booth World Industries to +1 630 295 7536. Po zadzwonieniu na ten numer otrzymasz straszną wiadomość, która może zamrozić dzwoniącemu krew w żyłach. Posłuchajcie.
You have reached Booth World Industries. Your number has been logged and traced. A service representative will be with you shortly for remodeling. We at Booth World Industries say thanks. You have a marvelous day.
Gdybym zadzwonił pod ten numer i usłyszał to, bałbym się o swoje życie. A więc to wszystko w tym odcinku. Nowe odcinki są w czwartek, piątek, sobotę i niedzielę. W okresie czasu do godziny od 13 do 18. Więc zobaczę Was następnym razem. Do zobaczenia!